Content marketing to jest cały ekosystem treści, więc tutaj na każdym etapie tej strategii content marketingowej może zagrać bądź nie jeden niewielki element, który w jakimś stopniu może wpływać na naszą konwersję. Mierzalność wszelkich form komunikacji marketingowej jest już standardem. Nie możemy się opierać tylko na wielkich ideach kreatywnych, które są ładne, ale czasami trudno odpowiedzieć, czy poza tą wielką ideą i ładnością idzie realna konwersja na nasz biznes. W związku z tym ta konferencja, jak i wszystkie działania, które robimy wokół jako Content House, mają na celu jedno: zmierzenie wszelkich form komunikacji marketingowych i odpowiedzenie naszym klientom na pytanie, czy im to się po prostu opłaca. Warto też nadmienić, że w niektórych przypadkach za kreację, idee kreatywne odpowiada już sztuczna inteligencja. Były takie przypadki w kampaniach kilku znanych marek, że to właśnie algorytmy AI na podstawie zachowań odbiorców danej marki wykreowały koncept kreatywny czy hasło reklamowe, które potem zostało użyte w koncepcji kreatywnej całej komunikacji danej marki. Więc od mierzalności działań marketingowych w internecie nie uciekniemy, czy w przypadku działań content marketingowych, czy w przypadku badania konwersji z idei kreatywnych. To jest standard, którego wymagają klienci i to jest standard, którego chcemy nauczyć podczas tej naszej edycji Akademii Marketingu. Ja zawsze zachęcam do tego, żeby odpowiedzieć sobie na jedno proste pytanie. Czy content, który robi Twoja firma, jest robiony dla Ciebie, czy dla Twoich odbiorców? Kluczem do sukcesu w content marketingu i takim pierwszym krokiem w kierunku dobrej konwersji biznesowej z tego content marketingu jest uświadomienie sobie, że content marketing nie jest o Tobie. Content marketing jest o Twoich odbiorcach, o tym, co oni potrzebują, co spędza im sen z powiek. I jak w ten sposób ułożysz ramy komunikacji content marketingowej, że dasz odbiorcom treści, których oni realnie potrzebują, no to obierasz dobry kierunek i możesz planować dobrą konwersję z Twoich treści. To mierzenie zaczyna się już na etapie strategii i zdefiniowania grup odbiorców, do których chcesz prowadzić komunikację. Tak jak w przypadku każdych działań komunikacyjnych, czy PR-owych, czy social mediowych, czy właśnie content marketingowych. To wszystko powinno być częścią strategii marki i te wszystkie elementy powinny odpowiadać na potrzeby Twoich odbiorców, Twoich przyszłych klientów. Jeśli to leży u podstawy strategii content marketingowej, no to możemy myśleć o sukcesie. Natomiast jeśli tego zabraknie, no to trzeba zrobić krok wstecz i zastanowić się, czy naprawdę chcemy wydawać ten budżet, gdyż może się okazać, że będą to pieniądze, najłagodniej mówiąc, nierozsądnie zainwestowane. Pierwszym etapem strategii content marketingowej jest zbadanie grup odbiorców Twojej firmy, segmentacja tych grup, stworzenie tak zwanych person konwersji, czyli jak najdokładniejsze opisanie swoich potencjalnych klientów, aby na tej bazie potem budować strategię treści, strategię mediowego dotarcia z tymi treściami, no i budować ten lejek zakupowy od kontekstu, być może czasami szerszego, powiązanego z Twoją marką, przez proces edukacyjny Twoich klientów, na końcu doprowadzając do określonej, satysfakcjonującej dla danej firmy konwersji, czy pozostawienia kontaktu w bazie przez Twojego potencjalnego klienta, oczywiście ze wszelkimi zgodami marketingowymi zgodnymi z RODO, czy do sprzedaży w przypadku działań content marketingowych prowadzonych na przykład w e-commerce. Transfer może nastąpić na każdym etapie, to zależy od segmentu grupy odbiorców, do której mówimy. Mamy segmenty, które są mniej wyedukowane o swoich potrzebach. Wówczas musimy ich dłużej prowadzić tą ścieżką edukacji na temat Twoich produktów czy usług, budować ich potrzeby konsumenckie, by na końcu oni sami uświadomili sobie, czy tego produktu potrzebują bądź nie. Więc content marketing pozwala na troszeczkę taką zmianę percepcji pod Twojego potencjalnego klienta. On nie ma poczucia, że ktoś mu coś sprzedał za pomocą kolorowego banera w internecie, ale on raczej ma poczucie, że sam doszedł do wniosku, że potrzebuje tego Twojego produktu. Więc dzięki content marketingowi można też zmienić taką świadomość punktu wejścia do umysłu odbiorcy. Od tego, że nie, ja Ci nic nie sprzedaję. Ja chcę z Tobą porozmawiać o Twoich potrzebach. Content marketing to jest cały ekosystem treści, więc tutaj na każdym etapie tej strategii content marketingowej może zagrać bądź nie jeden niewielki element, który w jakimś stopniu może wpływać na naszą konwersję. W przypadku samych treści mogą być to odpowiednie słowa użyte w artykule czy w filmie. Czasami synonim Jakiegoś słowa może być zupełnie inaczej odczytany przez określony segment Twojej grupy odbiorców. Idąc dalej, na ścieżce tak zwanego user experience, czasami odpowiednia typografia, szerokość kolumny, interlinia również mogą wpłynąć na zadowolenie z konsumpcji treści, długość tej konsumpcji treści, pogłębienie tej konsumpcji, no i na końcu na określoną konwersję. Tak samo jeśli chcemy generować leady za pomocą content marketingu, sama konstrukcja formularza, to w jaki sposób zwracamy się do odbiorcy w tym formularzu, to jakie argumenty powinniśmy mu zostawić, aby dalej chciał się komunikować z nami, ma kolosalny wpływ na konwersję. W formularzach kontaktowych mniej znaczy więcej, więc czasami dobrze ograniczyć liczbę pól, po prostu zapytać o imię i adres e-mail bądź imię i numer telefonu, a dalej w dalszej komunikacji z tym użytkownikiem poprosić go o więcej danych. Więc w content marketingu ważne jest wyważenie i rozsądek, żeby nie przesadzić i użytkownika na każdym etapie komunikacji z nim uraczać odpowiednimi danymi. To jest właśnie też rola na przykład agencji content marketingowej, żeby wyjaśniła klientowi czy partnerowi biznesowemu, z którym pracuje, że czasami za nami idzie klątwa tak zwanego eksperta. Wydaje nam się, że treści powinny być bardzo zaawansowane i skomplikowane, natomiast taka forma treści, czasami już odkręcająca w kierunku naukowych opracowań, niekoniecznie może być najlepszą formą, która wpłynie na konwersję. Ludzie oczekują konkretnych informacji podanych prostym językiem, adekwatnych do ich potrzeb biznesowych. I tutaj właśnie pojawia się rola agencji, żeby przetłumaczyć te treści na sposób dekodowalny przez dany segment odbiorców, potencjalnych klientów firmy, marki czy określonej organizacji, która chce działać za pomocą content marketingu. Różne formy podania nawet tej samej treści mogą w diametralny sposób zmienić konwersję w różnych segmentach odbiorców. Przykład suszarki do ubrań. Suszarka do ubrań może w zupełnie inny sposób content marketingowo być przedstawiona do singli, gdzie przedstawimy im kontekst oszczędności czasu. Natomiast dla rodzin z dziećmi ta oszczędność czasu zostanie pociągnięta w kierunku na przykład dłuższego czasu na zabawę z dzieckiem i wychowanie tego dziecka. Więc mamy kontekst suszarki i oszczędności czasu. Natomiast single ucieszą się z oszczędności czasu, który poświęcą na budowanie swojej kariery czy spotkania ze znajomymi. Natomiast rodzice w content marketingu odczytają tę oszczędność czasu jako zyskane minuty na wychowanie swojego dziecka.
Content marketing to nie tylko blogi i portale firmowe. To jeden według mnie z ważniejszych elementów ekosystemu content marketingowego, bo warto mieć po prostu swoje medium. Swoje medium, nad którym dana firma ma pełną kontrolę i może za pomocą tego medium edukować swoich klientów. Natomiast content marketing to cały ekosystem możliwości dotarcia do użytkownika. Są oczywiście media społecznościowe, które z jednej strony mogą angażować w interakcję związaną z marką i konsumpcją tych treści i też budować ruch skierowany do mediów własnych danej marki. Są media zewnętrzne, wydawcy zewnętrzni, którzy również mogą być spięci z tym naszym ekosystemem content marketingowym. Natomiast przyszłość to jest automatyzacja content marketingu, chatboty, spięcie z narzędziami do automatyzacji marketingu i zapewnienie użytkownikom takich treści, jakie są najbardziej adekwatne do ich potrzeb w ich aktualnej sytuacji życiowej. Jest to możliwe na podstawie badania zachowań ludzi w internecie, no i przede wszystkim wirtualna i rozszerzona rzeczywistość. Akademia Marketingu była zawsze konferencją, która rysuje pewne trendy. Zawsze chcieliśmy opracować jakiś temat, który w Polsce jeszcze nie trafił na szerszą wokandę marketingową, więc prawdopodobnie będzie taki następnym razem. Przygotowując temat każdej kolejnej konferencji, przyglądamy się rynkowi, sprawdzamy, jakie trendy goszczą w głowach marketerów w Polsce, w Europie, na świecie i na tej podstawie przygotowujemy temat, który naszym zdaniem jest na tyle istotny, że marketerzy w Polsce powinni się z nim zapoznać. Do tej pory zrealizowaliśmy tematykę sztucznej inteligencji w biznesie. Była to pierwsza tego typu konferencja w Polsce. Obsługi klienta w internecie, kontrowersyjny temat tego, czy social media potrafią już zastąpić reklamową telewizję. Po drodze obok Akademii Marketingu zrobiliśmy pierwszą w tej części Europy konferencję o rozszerzonej reklamie pod nazwą Augmented Advertising and Sales, więc wtedy zajęliśmy się wirtualną i rozszerzoną rzeczywistością. Teraz efektywność content marketingu, a w przyszłości na pewno będziemy starali się pokazywać, w jaki sposób łączyć technologię i komunikację, żeby po prostu biznes się spinał.